Wsadził baner? Ten nowy lepiej?
Jedna droga! Między morze! Jedna droga! Między morze! Jedna droga! Między morze!
Nie bać Tuska! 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 Nie bać Tuska!
Nie bać Tuska!
A co?
Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas zgnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam germanił. Kupiec nasz, tu będzie nam
Widzicie palmę? Brawo, brawo, brawo.
To Maciek dzwoni.
Dawaj, wpadnijcie na wódeczkę.
No ale po polsku.
Warszawa! Wspólna sprawa!
Jedna droga! Między morze!
Jedna droga! Między morze! Jedna droga! Między morze! Jedna droga! Między morze!
O kurde, one są tam za mną, no.
Mnie też wyciągnął.
Ładujących miał. Dlaczego sfotografują teraz?
Wyciągnij.
Nie doszedłem do
Dlaczego
Albo